Słuchajcie, zakończyła się sprawa pana Tadeusza Byrdaka. Idziemy do prezesa sądu, jeżeli nam się uda. Sprawa jest utajniona, są tylko dwie osoby zaufania publicznego. Nie możemy o tej sprawie mówić. Ale pewne sprawy, które się wydarzyły na sali sądowej, są dla nas bulwersujące. Paweł był osobą zaufania publicznego, siedział obok pana Tadeusza i oczywiście mógł podpowiadać mu w tej sprawie. Przejdziemy się do prezesa sądu. Zobaczymy, czy wyrazi zgodę na nagrywanie tego, co ma Paweł i pan Tadeusz do powiedzenia. Dyrektor sądu. Jeszcze dalej, dalej, bo to jest dyrektor. Dyrektor, a tu jest dział administracyjny.
Dzień dobry paniom.
Dzień dobry.
My jesteśmy osobami towarzyszącymi panu Tadeuszowi, który ma za niedługo 82 lata.
Ja jestem dziennikarzem.
Ja również. I odbyła się sprawa dzisiaj u pani Gackowskiej, pani sędzi. I chcielibyśmy z panem Tadeuszem skargę ustną podać tutaj do protokołu względem okoliczności, które się wydarzyły na sali sądowej. Która pani mogłaby spisać takie krótkie oświadczenie skargi?
Mhm. Dobra, proszę pani. Sobie podrukujemy sobie tylko wzór, dobrze? Do protokołu i...
Nie ma problemu. Jakbyś Tadeusz mógł dowód osobisty wyciągnąć, będzie potrzebny.
Ja nie nagrywam pani twarzy, żeby nie było, że
Pani.
jest to sprawa bulwersująca społecznie, dlatego będę robił materiał na ten temat.
Tu nie chodzi o skargę na panią sędzię, tylko o okoliczność, która wyszła w toku sprawy.
Nie, nie. Tak.
Teraz piszemy.
Już pani dyktuję, sekundę. 586/24. Pani sędzia Izabela Gackowska. Dzisiaj była od 9.
Dobrze, to poprosimy.
Ja powiem, o co chodzi.
Dobrze. Tutaj.
Dowiedzieliśmy się na sali sądowej, że sala jest wyłączona z jawności, ale
W dniu dzisiejszym na rozprawie, tak?
sędzia wyłączyła jawność.
Mhm. No.
My tego nie kwestionujemy. Natomiast powód naszej obecności jest następujący.
Już sekundkę jeszcze wyłączyła jawność. My tego nie kwestionujemy, tak?
Tak. Natomiast powód naszej obecności w sekretariacie prezesa sądu
Tak?
dotyczy tego, że prokurator poskarżył się sędzi prowadzącej sprawę, iż akta sprawy otrzymała wczoraj o godzinie 14, iż akta sprawy otrzymała wczoraj o godzinie 14.
Tak?
Z wypowiedzi pani prokurator wynikało, że zostało jej wmuszone. Jest to przejaw poniżającego traktowania funkcjonariusza publicznego przez jego przełożonego, ponieważ od godziny 14 w dniu wczorajszym prokurator miał bardzo niewiele czasu, żeby przygotować się do tej sprawy. A tłem sprawy jest 21-letnie upominanie się o godność pana Tadeusza, w nawiasie skarżącego. Jakbyś mógł jeszcze coś od siebie powiedzieć, uwagę do tego.
Tak, czy coś jeszcze? Jaki jest tutaj? Jeszcze też odnotujemy, że z panem Państwo, tak?
Tak, tak.
Jakby pan wspólny jakoś...
Paweł Dankiewicz.
Mhm.
Paweł Dankiewicz
Mhm.
i pan Mirosław Sieńkowski. Jesteśmy obaj dziennikarzami i społecznikami. Prosimy łącznie w trójkę, żeby prezes sądu zareagował wobec prokuratora rejonowego w Gliwicach.
Mhm. Czyli sposób załatwienia to jest taki, że Państwo...
My oczekujemy reakcji prezesa sądu wobec szefa prokuratury,
Mhm. Dobra. Mhm. Reakcja prezesa.
że sposób traktowania prokuratora czy prokuratorów jest niedopuszczalny.
Sposób traktowania prokuratorów, tak? Mhm.
Prokuratora lub prokuratorów, no przypuszczamy, że to może być praktyka powszechna.
Mhm. Tak.
Jest niedopuszczalny, a to burzy zaufanie do wymiaru sprawiedliwości.
My nie mamy zastrzeżeń tutaj, drogie panie, do pani, która była z prokuratury, tylko chodzi o to, że ona też jako człowiek powinna mieć na tyle czasu, żeby się przygotować do tej sprawy, żeby reprezentować zarówno interesy pokrzywdzonych, jak i może niesłusznie pokrzywdzonego. Akurat taką osobą jest pan Tadeusz.
Dobrze, czyli tu głównie ten zarzut dotyczy tego, że pan prokurator
Poskarżyła się na złe traktowanie poniżające jej w prokuraturze i to musieliśmy wam zgłosić, bo nie chcieliśmy, żeby ta informacja była tylko w aktach sprawy i żeby świat o niej zapomniał.
Rozumiem. Dobrze, Państwo są dziennikarzami, tak?
Tak.
Redakcja skarga.com.
Dobrze, a możemy jakoś informację poprosić?
A czy ja dowód mogę już? Dowód osobisty mogę?
Już, tak.
Proszę bardzo.
Dobra, dobrze, tak? Mirosław Sieńkowski. Tak? 404 2044.
Ja dam dowód osobisty, ale tu pan Mirosław potwierdza, prawda?
Dobra.
Tak, chyba że masz formę elektroniczną.
Nie mam dostępu do internetu, nie wiem, coś się
Aha.
No dobra,
dzieje tutaj z plusem.
Aha, dobrze.
I prośba jest do pań taka, żeby kopia tej skargi, którą tutaj spisała pani, żeby do akt sprawy była załączona, żeby pani sędzia wiedziała, że ludzie nie są obojętni na krzywdę prokuratora.
Tak? Mhm. Dobrze, to o dołączenie kopii skargi do akt sprawy.
Pani prokurator to jest, drogie panie, kobieta w podobnym wieku do was, około 30-32 lat, więc my też jesteśmy wrażliwi na krzywdzenie prokuratorów. Nie, że traktujemy ich jakoś źle, nieprzychylnie, ale jeżeli widzimy krzywdę ludzką, to też musimy zareagować w obronie takich ludzi.
Dobrze, czy tutaj też pan Tadeusz wnosi jakieś udzielenie odpowiedzi pisemnej od prezesa?
Tak.
Bardzo proszę, tak.
Jeżeli tak, to jeszcze byśmy prosili o adres do korespondencji o podanie.
Opole 45 4 ulica.
Dobrze, przedłożymy na dniu dzisiejszym treść skargi pani prezes i dziękuję.
I o to nam chodziło. Dziękujemy paniom, wesołych świąt.
Dziękuję. Wesołych świąt. Do widzenia.
Tadeusz, usiądź na chwilę przy stoliku.
Masz chwilę na wywiad z panem Tadeuszem.
Słuchaj, a mogę was zaprosić gdzieś na kawę?
Tak.
Wykorzystajmy. Możemy 10 minut po prostu tutaj?
Wykorzystam. Tak. Panie Tadeuszu, ja przysłuchiwałem się oczywiście tej rozprawie. Ja znam pana problemy, które są od 20 lat. Oczywiście nie możemy mówić, co się wydarzyło na rozprawie, bo rozprawa została utajniona, tak?
Tak.
A szkoda. A szkoda, ponieważ pana problemy już długie lata pan się z tym mierzy, tak?
No pewnie, że szkoda. To nawet dla mnie to jest, że tak powiem, kompromitujące wymiar sprawiedliwości, że utajniono tą sprawę, ponieważ jestem przekonany, że dlatego, iż <clears throat> ona pokazuje bezmiar niesprawiedliwości polskiego wymiaru sprawiedliwości.
Mhm. Tak. Mówił pan kiedyś w wywiadzie, że prokuratorzy nie zajęli się w sposób odpowiedni, tak możemy powiedzieć, zgodnie z przepisami prawa, tak?
Zgodnie z przepisami prawa.
Jest pan zrozpaczony, albo można powiedzieć nawet inaczej, zbulwersowany tą sytuacją, tak?
I jedno, i drugie.
Tadeusz, to pismo pana Wosia możesz zacytować z pamięci.
Proszę bardzo. Jedną z elementów tej sprawy jest coś takiego, że Ministerstwo Sprawiedliwości, pan Michał Woś, w pewnym momencie zastępca ministra sprawiedliwości, przeanalizował dokumenty, które ja mu przedłożyłem osobiście i uznał, że potencjalnie jestem ofiarą naruszeń prawa przez organy i wystąpił z rekomendacją do prokuratora krajowego z wnioskiem, żeby przeprowadzono badania trzech wskazanych konkretnych akt. Kończąc to w ten sposób, że to pismo, że jeżeli potwierdzą się naruszenia prawa, jakie dokonano, które ja zgłosiłem, to należy wyciągnąć konsekwencje prawne, karne i dyscyplinarne w stosunku do urzędników, w tym między innymi do sędziego Sądu Rejonowego w Opolu, który mnie oskarżył, zataił dowody ważne, kluczowe dla sprawy PZ i dopuścił się przestępstwa.
I niestety sprawa trafiła ostatecznie do tego, by prokuratura okręgowa w Opolu, niejaka pani prokurator Mulka Sokołowska, miała obowiązek przeprowadzić badania tych akt. Odpowiedziała prokuratorowi krajowemu, że to uczyniła i nie znalazła znamion naruszenia prawa, co jest oczywistym po prostu wypowiedzeniem nieprawdy, kłamstwem. Mam, to mówię świadomie, ponieważ wszędzie mogę to udokumentować. Jako że to, co powiedziałem, że sąd uznał, że świadek pod przysięgą kłamał i potem ta pani prokurator w Opolu, mając te dokumenty, gdzie są one oczywiste, mówi, że nie naruszono prawa, no to jak nazwać taką panią prokurator? Ona działa z
No nie możemy tutaj tak mówić. Masz...
ewidentnym naruszeniem prawa.
Panie Tadeuszu, masz, bo to możemy powiedzieć, jakby trzy zarzuty, tak?
Tak.
Trzy zarzuty, bo to powiemy. I jednym z tych zarzutów jest to, o czym teraz mówiłeś.
Tak.
Tak?
Tak.
A możesz jeszcze pokazać tą kartę praw ofiary i ten artykuł, że nie można przerzucać odpowiedzialności z ofiary na sprawcę?
Jest pokazana przed chwilą
Sytuacja.
ten dokument Polska Karta Praw Ofiary.
Mhm.
W punkcie numer 5 jest napisane: nie można przerzucać odpowiedzialności za przestępstwo ze sprawcy na ofiarę. Nie można usprawiedliwiać przestępstwa tradycją, kulturą, stereotypami, minimalizując winę sprawcy.
I to się dzieje niewątpliwie w twojej sprawie, ponieważ jesteś pokrzywdzony, a to z ciebie robią sprawcę.
No oczywiście. Tak. Tak, ja walczę o to, żeby dowody dokonanych przestępstw na moją osobę, żeby je po prostu przeprowadzono, zbadano, co jest elementarnym obowiązkiem prokuratury.
O sprawiedliwość, tak? Mhm.
I to dowody stwierdzone notarialnie.
Tak, także nawet notarialnie stwierdzone dowody świadczące o tym, że prokuratura mnie, że tak powiem, no gnębi.
I prokuratora w sensie, tu w tym wypadku prokuratura okręgowa w Opolu i rejonowa, bo dzisiejsza sprawa dotyczy tego, że ja niby obraziłem prokuratorów okręgowych, a oni w ramach zemsty, bo ja oskarżam ich o przestępstwa oficjalnie, bo ja wielokrotnie wszystkich ich oskarżyłem. Oczywiście żadna z tych spraw nie została przeprowadzona, albo w ogóle nie odpowiedziano mi, albo zamknięto sprawę bez rozpatrzenia po prostu. I już, no umorzono, tak.
Umorzono, tak? Przede wszystkim umorzenia są, tak?
No i po to, żeby mnie uciszyć, no to oskarżono mnie o jakieś, prawda, naruszenie dóbr osobistych tychże prokuratorów. No więc konkretnie przerzucono odpowiedzialności za przestępstwo sprawcy na ofiarę.
Mhm.
Tadeusz, powiedz jeszcze o tej sprawie cywilnej. Wniosłeś do sądu cywilnego, bo masz dowody już od notariusza, których prokuratura do dzisiaj nie chce przeprowadzić. Zostałeś, żeby wystąpić do sądu, żeby sąd stwierdził ten fakt postanowieniem, prawda? Możesz więcej coś powiedzieć? Te 9C
Sprawa się jeszcze toczy. Ma być rozprawa za niedługo.
Tak.
No to nie mogę mówić tutaj, że się jeszcze, że coś nie zrobili jeszcze, nie?
Ale wystąpiłeś do sądu w powództwie cywilnym o stwierdzenie przez sąd.
A nie, nie, nie.
No nie, masz tą sprawę, te 9C. Masz.
To ja nie kojarzę.
Tadeusz, to jest sprawa, już ci przypomnę. To jest 9C 782/24. Tą sprawę co 30 zł opłaciłeś.
A tak, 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 rzeczywiście.
No to powiedz sobie. Prokuratura nie chciała przeprowadzić dowodów, więc wniosłeś sprawę do sądu, żeby sąd stwierdził.
Paweł, przepraszam cię bardzo, ja tego, tyś to mi na to zwrócił uwagę, słusznie, ty to żeś napisał. Mam prośbę, powiedz to, bo ja nie będę umiał tego dobrze zrobić.
Ja sobie tak przystanę przy tobie. Nie siedź, siedź.
Nie, możesz stać, Paweł. Spokojnie możesz stać, bo...
O, tak. To powiem w ten sposób. No ja jestem poruszony głęboko. Mirek również, Szczepan, nasi przyjaciele ze stowarzyszenia i Stowarzyszeń Zaprzyjaźnionych. Jesteśmy poruszeni tą historią wieloletnią.
Tym bardziej, że jesteś konsekwentny w tym, co robisz i kibicujemy Ci. Natomiast niemożność, czy wręcz niechęć, taka podła niechęć od strony prokuratury w sprawie przeprowadzenia tych dowodów spowodowała to, że zmuszony byłeś przy mojej pomocy, podpowiedziałem Ci, wystąpić na drogę cywilną do Sądu Rejonowego w Opolu. Jest to właśnie ta sygnatura 9C 784/24, żeby sąd rejonowy stwierdził, czego prokuratura nie zrobiła i jakie są dowody w tej sprawie. I to da Ci po prostu bodziec do tego, żeby osiągnąć to, co przez 21 lat nie udało się do tej pory.
To tu ja dodam, bo sobie przypominam tą sytuację, że usiłowałem zapłacić od razu należność, jaką sądowi się należy, bo to z powództwa cywilnego. I przez szereg miesięcy, to ileż to już minęło? Z pół roku.
No pół roku, tak, plus minus.
Przez pół roku nie otrzymywałem odpowiedzi w ogóle na moje wnioski, żeby mi podano kwotę, jaką mam zapłacić. Ostatecznie zapłaciłem jakieś może 3 tygodnie temu kwotę, którą uznaliśmy jako tą, która będzie odpowiadająca, bo inaczej to jest taki wniosek, że sąd tą sprawę chce przeciągać tak długo, jak się tylko da.
Tak. Odpowiadającą. A na początku mówiono Ci, że sprawa została powierzona pani sędzi, która jest dynamiczna w działaniu i że proszę się nie martwić i tak dalej.
Tak, no ale efekty są takie, jakie są. To znaczy, że pani sędzia po prostu ignoruje to, stara się to przedłużyć albo może nawet uczeka, aż umrę, bo no, po tylu latach, tylu lat, ile ja mam i jestem schorowany, to jest w każdej chwili możliwe.
Czekamy na pozytywne rozstrzygnięcia. Ja, jeżeli mogę dzisiaj podsumować ten dzień, to widziałem, że, co mogę powiedzieć, że jednak ta sytuacja jest trudna dla sądu. Nie jest bezpośrednia taka łatwa, że ona jest trudna i skomplikowana i sędzia, ale to z urzędu, z ustawy wynika, że ona musiała być utajniona, bo taki przepis jest.
Dlatego ją utajnili. Aha.
Natomiast sędzia jest obiektywna moim zdaniem do ciebie i no akurat źle się moim zdaniem czuję, że ją musi prowadzić. To jest bardzo ciężka sprawa, bo w sprawie jest kilku prokuratorów.
No, na pewno.
Więcej nie mogę powiedzieć.
Na pewno. Ja sobie z tego zdaję sprawę.
Jeżeli Państwo prokuratorzy będą oglądali, być może wzruszą się emocjonalnie do tej sprawy z racji tego, co się wydarzyło w Twoim życiu, czego są w pełni świadomi, a sprawowali funkcję prokuratora okręgowego, rejonowego, czy nawet wyżej byli co niektórzy.
Nawet chciałbym, żeby to zobaczyli, że społeczeństwo czuwa, patrzy im na ręce i będzie patrzyło i na pewno ta sytuacja się prawdopodobnie w ich kierunku potoczy kiedyś.
Powinna przynajmniej, powinna.
Miejmy nadzieję. Natomiast być może z ich strony jakaś skrucha będzie. I tyle chciałbym powiedzieć. Jestem zainteresowany i będę tym rozstrzygnięciem twojej sprawy i ufam, że się to korzystnie dla Ciebie zakończy.
No miejmy taką nadzieję, bądźmy szczerze powiedziawszy, żeby wymiar sprawiedliwości był faktycznie
Wymiarem sprawiedliwości.
wymiarem sprawiedliwości.
Bo na pewno teraz nie jest.
Oglądałem ostatnio na Facebooku, jeszcze są dostępne zdjęcia z pana protestów. One jeszcze dalej są. Jakby ktoś był zainteresowany, to sobie zobaczcie, że wtedy jeszcze pan, bo to już jest 20 lat prawie, tak? Zobaczcie, jak wtedy wyglądał pan Tadeusz, a jak wygląda teraz. Czyli to już jest szmat czasu walki właśnie z bezprawiem, tak?
Tak, dokładnie bezprawiem.
Dziękuję panu Tadeuszu, panie Tadeuszu, także będziemy się przypatrywać tej sprawie. Ja przynajmniej się będę przypatrywał. Paweł bardzo fajnie pomaga i dziękujemy panu za pana walkę, no bo to trzeba tak powiedzieć, no pana walkę.
Tylko że no, nieprawdopodobne, że to są tak oczywiste dowody popełnionych przestępstw, którym nie może nikt zaprzeczyć. A prokuratorzy no, już 20 lat wszystko torpedują. A dlaczego? Ja mogę tylko mniemać, ponieważ sprawa dotyczyła pieniędzy, bo Urząd Kontroli Skarbowej na podstawie sfałszowanych dokumentów uzyskał znaczne korzyści finansowe nienależne im. No to nie wiem, z kim się tam na początku podzielili. Pierwszy prokurator to była pani Derda, drugi prokurator to był jej mąż, pan Derda. Po prostu dowody, które zgłosiłem, naruszenia prawa, oni zamietli pod dywan. I ja wtedy jeszcze nie znałem przepisów prawa, nie umiałem się jeszcze bronić, ale dzisiaj wiem, że gdyby oni wtedy byli uczciwymi prokuratorami i gdyby przeprowadzili dowody, które ja im wtedy zgłosiłem, to natychmiast sprawa byłaby załatwiona. A tak, to podejrzewam, że prokuratorzy prokuratorów bronią. Jeden drugiego, jeden drugiego i to brną, że tak powiem, w tym ja wiem jak to nazwać, ciągu przestępstw prokuratorskich, bo oni się czują bezkarni. Gdyby była jakaś realna możliwość ich ukarania, to tak by na pewno się nie działo. Ale tutaj
Czyli to, że się dzisiaj tutaj spotkaliśmy na sali sądowej, to jest pokłosie tej sytuacji sprzed 20 lat, tak?
dokładnie tak.
I twojej jakby no, zażenowania, tak, tą sytuacją.
Tak, oczywiście.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Także życzymy powodzenia, życzę powodzenia tam w komentarzach, jak to wrzucę oczywiście, panu Tadeuszowi. Także do zobaczenia. Cześć.